Strzał ze sprzęgła. O kurde, tutaj fajna góreczka jest. Zaraz na nią podjedziemy. O kurwa, o kurwa. A ślisko. Ja, błąd początkującego. Tylny hamulec za mocno. O, klekot. <laughs> O fuck. Kurwa, jakaś ta woda duża. A to chyba ktoś przejeżdżał to. O, drugi klekot. Nie wiem, lepiej to wziąć szybko czy powoli. <laughs> Da, w jedną stronę weźmy. Kurwa. Nie wiem, czy tam dwójkę wrzucać. O kurwa, mać! Trochę głęboko! Ja pierdolę. Ktoś zgubił kondona z traktora. Powiem wam, że nie znam w ogóle tych terenów, kurde. Nie będę tu zapierdalał, bo to jakieś rowy, doły inne. O, jakaś leśniczówka. Browarka można wypić sobie. Kurde, tylko coraz gorsza dzicz. Kiedyś takie kurde bale leżały, trzeba właśnie, żeby to nie leżało na tej dróżce, zaraz kutwa wylecę przez kierę. Jakieś to dziwnie, tak trochę tu pozaczynane, trochę nie.
Tam to co to jest? Ktoś tu sobie biwak rozłożył. Co tu się odpierdala? Co oni tu drugi mostek chcą robić? O panie. Pociąg nie jedzie. Ja tu jeszcze przez obiekt mostowy wstęp wzbroniony. O, jeszcze kurwa typek mi teraz mandat dopierdoli, że ja tu jeżdżę. O kurwa, te dechy to są tak przejebane. Się kurde pamiętam, że jakaś podnosiła. Powolutku. Nie spadnę. Chyba. <laughs> Jeszcze brakuje tylko tego. Co to się kurwa sypie? To jest praca, browarek, kurwa, tacy to pożyją. Tacy to pożyją. Browarek. I można pracować, kurwa. Ja to chyba pierdolę tę robotę, się trzeba zwolnić i zacząć żyć jak prawdziwi ludzie. <laughs> O, jaki ładny domeczek. Tutaj to bym mógł mieszkać. Spokój, cisza, brak internetu. <laughs> Nie wiem, może tutaj. Jack Motors przysłał fakturę, wywiązał się. Tak więc ja jestem szczęśliwy, oni myślę też są szczęśliwi. <laughs> No i gitara. I żyjemy dalej. <laughs> Tutaj jakaś ładna foczka. Byłem odcinę walnąć, ale i tak się spojrzała. <laughs> Chwilę poczekałem i Dave się znalazł. <laughs> O kurde, kiper jest, o ja, to składają WR-kę. No to wpadamy, kurwa. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze Husqvarnę dzisiaj popiłuję. A jak nie, to jutro. <laughs> Zajebiście. Ciekawe, jeszcze bateria wytrzyma, już kurwa tu nagrane od groma materiału. Powiem wam, że tutaj to jest fajna trasa do przelotu, tylko kurde, kiedyś też tu jechałem, to mi sarna wypierdzieliła. Las to nie jest miejsce, żeby zapierdalać. Wszystko ładnie, pięknie do czasu. Jak ktoś nie wyjedzie samochodem, to zwierzę wyskoczy. O, a tu fajne jest wybicie w sumie. To jeszcze zrobię nawrota. Nawrocik. Jeszcze na koło postawię na tym wybiciu.
O panie, jak poszedł ładnie. Tutaj może bokiem wejdziemy. O kurwa, ktoś już próbował. Wszędzie ci ludzie jeżdżą, a nie spotykam, tylko ślady widzę. Jak widać, wracam do domu. Włączyłem sobie nagrywanie, bo powiem szczerze, w pizdu ciemno w tym lesie. Powiem wam, że złożyliśmy silnik w Husqvarnie WRS 125. Tam drobne problemy były, bo z tym nowym wałem przy zakładaniu magneta po dokręceniu śruby okazało się, że magneto dociska tam, jakby powiedzieć, wewnętrzną stronę karteru. Tam trzeba było letko zeszlifować takie, nie wiem jak to się nazywa, ale to właśnie jest takie, wystają takie jakby rowki. No ale dobra, ogarnęliśmy silnik złożony. Jutro nie wiem, bo kurde, weselicho się szykuje, czy jutro będziemy to wkładać do ramy, jak coś to jeszcze nie odpalaliśmy. No ale w każdym razie silnik złożony. Patrzcie, jaki mam zarąbisty cień z błotnika. Tam trochę w pizdę. O, dojechaliśmy do drogi. Gitara. Swoją drogą powiem wam, że ta druga bateria w GoPro to trzyma zarąbiście. Zaraz pewnie się miejsce do nagrywania skończy. Bo już dzisiaj trochę latałem, mam nadzieję, że to mi nie nadpisuje obrazu. Dobra, to żegnam się z wami. Trzymajcie się.